Польская литературесса, <laughs> ну, писательница, да, двадцатого века. Она написала целую серию разных рассказов интересных. Ну и один из них «Chory mąż», больной муж. Сегодня мы как раз вот и разыграем. Небольшая сценочка. Значит, э, ситуация такая, что лежит больной муж, да, что-то с ним случилось, и вот что-то, и вот диалог его с женой. Wiesz, jakoś nie bardzo się czuję.
Co ci jest?
Nie wiem, źle się czuję.
Ale co czujesz?
Boli mnie.
Co ci boli?
Wszystko. Wiesz, na pewno mam gorączkę.
To zmierz. Masz termometr. Głowa ci boli?
Nie.
Gardło?
Nie.
Brzuch?
Nie.
No to co ci boli?
Wszystko. Na pewno mam trzydzieści siedem.
Pokaż termometr. trzydzieści sześć i siedem.
A, widzisz? Czułem, że mam gorączkę.
trzydzieści sześć i siedem to nie jest gorączka.
U mnie to wysoka gorączka. Ja mam zawsze trzydzieści sześć i sześć. Fatalnie się czuję.
Pewnie masz katar.
Tak nie?
Pewnie masz katar.
Tak, możliwe. Na pewno mam katar. Ładna historia. Czułem, że się rozchoruję.
Nic ci nie będzie. Z kataru się nie umiera.
Wiem, że się nie umiera. Ale przyznasz, że przy takim zdrowym organizmie jak mój, nawet katar jest niepokojący. Wiesz co? Może by się jednak poradzić lekarza?
Po co lekarz na katar?
Po co mnie lekarz na katar? Jak się zaniedba katar, to można dostać nawet zapalenie płuc. Kto wie, czy to już nie jest zapalenie płuc. Czuję, że, że mi tam rzęzi. O, posłuchaj. Posłuchaj. Ona słucha. <laughs>
<laughs> Przestań sobie wmawiać. Przy zapaleniu płuc ma się wysoka gorączka.
Przecież mam gorączkę. Zresztą w tej chwili mam wyższą. Daj termometr.
To pewno mierzyłeś.
Dopiero mierzyłem.
Mierzył.
Ale czuję, że mi podskoczyła. Daj. Mierzę. Mhm.
Pokaż.
Trzydzieści sześć i siedem. Nic cię nie podskoczyło.
To jeszcze gorzej. Znaczy, że organizm przestał walczyć. Daj mi zimny okład na głowę.
Boli cię głowa?
Jeszcze nie, ale zaraz będzie bolało. Daj okład. Daj mi aspirynę.
Co cię stało?
Jest gorzej niż myślałem. Zimny pot ścieka mi z czoła.
To woda z okładu.
No to zabierz ten okład. Daj mi coś.
Co ci dać?
Cokolwiek. Tylko, tylko żeby mi pomogło. Można umrzeć w tym domu bez żadnego ratunku. Jak myślisz, czy skarlatyna u dorosłego człowieka jest zawsze śmiertelna? Skarlatyna zaczyna się od, ka- od kataru. Wolałbym nie iść do szpitala.
Z katarem do szpitala?
Tak. Dla ciebie to wszystko jest katar. Boże, jak mnie trzęsie. Mam większą gorączkę. Czekaj, zmierzę.
Pokaż. Trzydzieści sześć i siedem.
Na wszelki wypadek postaraj się o penicylinę. Werdzykowskiego uratowali penicyliną.
Przestań się wygłupiać. Nie ma nic gorszego niż chory mężczyzna.
Widzisz? Sama mówisz, że jestem chory. Bardzo po mnie widać? Czy tak źle wyglądam?
Tak, okropny. Jesteś strasznie zmieniony.
Naprawdę? I myślisz, że jestem poważnie chory?
Beznadziejny.
Beznadziejnie.
Beznadziejny.
Ale przecież, przecież mówiłeś, że mam tylko katar.
Od karu zaczynają się naj, najgorsze choroby.
Jakie choroby?
Wszystkie. Ślepa kiszka, zapalenie mózgu, złamanie nogi.
Od kataru?
Zawsze.
Jesteś pewna, że mam katar?
Przecież sam mówisz.
Ja? Kto pierwszy powiedział, że mam katar? Wcale nie jestem pewien, czy mam katar.
No to co ci jest?
Mnie? A kto powiedział, że coś mi jest?
Mówilisz, że źle się czujesz.
No to co? Raz się czuję lepiej, raz gorzej. Normalnie jak każdy człowiek. Ale, a ty mnie od razu wmawiasz chorobę. <laughs> No i to wszystko. Dziękujemy. <laughs> No taka.